Cześć, Brian Deleske z Able Distributors. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak używać narzędzia do rozszerzania Hilmor. Sprzedajemy coraz więcej mini splitów. To popularna rzecz. Mini splity z pompą ciepła. Uzyskanie dobrego rozszerzenia jest więc ważne. Kiedy przetniesz miedź, zobaczysz, że jest, wiesz, trochę wgłębiony. Trzeba więc ją usunąć zadziory. Użyłem więc narzędzia do gratowania na obcinaku do rur. Usunąłem zadziory. Jest to narzędzie Hilmor, które posiadamy. Ma mały ogranicznik głębokości. To całkiem proste. Otwierasz je na zawiasach, wkładasz go w odpowiedni otwór. Szczelinie. Upewnij się, że głębokość jest prawidłowa. Zsuwamy to z drogi. Następnie można wsunąć narzędzie, narzędzie do rozszerzania, dokręcić. Narzędzie to posiada automatyczną zapadkę. Kiedy więc znajdzie się wystarczająco daleko w dół, uchwyt będzie się obracał, obracał i obracał. Nie dokręci go zbyt mocno, więc po prostu zacznij robić flarę. To był tylko kawałek miedzi, który chwyciłem. Aj, widać, że uchwyt po prostu się uwolnił. Teraz jest wolny. Więc pozwól mi to cofnąć. I miejmy nadzieję, że uzyskaliśmy idealne rozszerzenie. Poluzuj to, zsuń to, otworzyć szczęki i gotowe. Idealna. Za każdym razem. Kluczem jest gratowanie od wewnątrz. Aby uzyskać idealne rozszerzenie w ten sposób, należy usunąć zadziory wewnątrz. Czasami nawet na zewnątrz, w zależności od tego, jak źle jest. Ale to właśnie jest idealny flara. Dziękuję.